Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten sobotni wieczór i zapraszam Was na kolejne okruchy życia. Dzisiaj sobie powiemy o słowach. O słowach, które pragnie usłyszeć drugi człowiek. Są związki, w których jedno oczekuje od drugiego częstej wymiany myśli oraz spodziewa się czułych słów. Podczas gdy drugi wydaje się taki zamknięty, tkwiący jakby z upodobaniem w niewzruszonym milczeniu. I taki rozdźwięk jest często powodem bolesnych napięć. Jedno oczekuje ciepłego słowa, czy choćby o to, żeby drugi człowiek po prostu się odezwał, jakoś zakomunikował, a napotykając na mur, pogrąża się w rozpaczy. Drugi zaś czuje się zadręczany nieustannymi pytaniami i jeszcze bardziej go coś blokuje i zamyka się w sobie. I możemy tutaj rozróżnić takie dwa podziały osób w związku. Pierwszy podział, pierwszy rodzaj ludzi, osób, to ci, którzy pragną usłyszeć słowo. Są ludzie spragnieni miłości wyznawanej na głos. Ci mają nie tylko serce, ale i ucho połączone z sercem. Dla nich liczy się tylko to, co jest wyrażone słowem, nie dostrzegając tego, co dla nich się robi. Tak naprawdę cenią to tylko, co się do nich mówi. To, co usłyszą. Również ton, jakim się do nich mówi, liczy się dla nich bardziej niż treść. Wszystko, co jest powiedziane tonem pełnym szacunku, uprzejmości, czułości, odbiorą zawsze jako prawdziwe i łatwo to przyjmują. Natomiast wszystko, co zabrzmi w tonie złośliwym, agresywnym, w jakiejś takiej ironii, uznają za nieprawdziwe i odrzucą. Drugi rodzaj osób to są ci, którzy mówią niewiele. Są jednak i tacy, którzy myślą, że słowa są niekonieczne. Dla nich czyny są słowami, podczas gdy drugi być może postrzega jedynie to, co jest wypowiedziane. Mogą jednak okazać się bardzo gadatliwi, kiedy na przykład rozmowa dotyczy polityki, sportu czy samochodów. Natomiast z trudem przychodzi mówić o sobie samym i o swoich najgłębszych uczuciach. Nie lubią się zwierzać, podczas gdy druga osoba bardzo na to czeka. I co zrobić z taką sytuacją? Osoba małomówna musi sobie uświadomić, że swym milczeniem sprawia yy, drugiemu człowiekowi cierpienie.
To jest bardzo ważne, żeby to sobie uświadomić. Z drugiej strony yy, współmałżonek też musi rozumieć, że drugi ma trudności w wyrażaniu uczuć yy, i że nie zawsze ponosi odpowiedzialność, zwłaszcza jeżeli pochodzi z rodziny, w której rozmawiało się na przykład yy, niewiele. I wreszcie trzeba by jedno i drugie zrozumiało wagę dialogu w związku dwojga ludzi. Ileż małżeństw rozpadło się z powodu nieporozumień wynikających z braku rozmowy. To właśnie dialog pozwala małżeństwu dostosować się do nieuniknionych wyzwań, jakie wciąż życie przynosi. Prowadzić dialog to mówić, wyrażać swoje uczucia, ale to też także słuchać, być wrażliwym na oczekiwania i pragnienia drugiego człowieka. To jest bardzo istotne. Prowadzić dialog to dzielić się z drugim swoimi marzeniami, swoimi ideałami, to dawać mu swoją duszę. Dobrej soboty. Szczęść Boże.